Biurko możesz zwolnić, ale czasu zatrzymać nie dasz rady. Mmm, las. Taki ładny, zielony, świerkowy. Ale niestety, to praca i biuro, gdzie trzeba się na początku pojawić, a szczególnie jak jest nowe. Chociaż nie czuć tu jeszcze atmosfery pracy, bo biurka stoją puste, nie ma tego gwaru, ale to może i dobrze, bo przynajmniej można sobie wybrać biurko, nawet z jakimś widoczkiem na miasto, na te wielkomiejskie, warszawskie budynki. Ogólnie jeszcze mało kto tu przychodzi, ale przestrzeń spoko. No i te kosze nawet spoko, szacun. To akurat popieram. Przestrzeń jak widać nowa, elegancka, nowoczesna. Ale czy mnie to jakoś pociąga? No, szczerze mówiąc, nie do końca. Teraz przychodzi tutaj ktoś, kto musi albo ma, nie ma w zasadzie warunków do pracy w domu. Jak dla mnie czegoś tu brakuje. Kiedyś na początku było trochę lepiej. Każdy jakoś się znał, bo i ludzi było mniej, przestrzenie były mniejsze, bo zazwyczaj kilku, kilkunasto osobowe pokoje. I praktycznie można było sobie i pogadać, i wyjść na jakiś dłuższy obiad, czy nawet w coś pograć. A teraz, no cóż, mimo że osób kilkadziesiąt, to wcale ta robota jakoś sprawniej nie idzie. Niby tu tak pusto, niewiele się dzieje, no ale pracy wcale nie jest mało i trudno się wyrobić w tych normalnych ośmiu godzinach standardowej pracy. Nawet jak się skończy wcześniej, to i tak nie zawsze udaje się zrobić coś później, a szczególnie wyjść na dwór, gdzie wiosenna aura w tym roku wcale nie sprzyja. Ładne słoneczne dni, tak jak teraz, w zasadzie można było policzyć na palcach, a na domiar złego rzadko zdarzały się one w sobotę czy inne dni wolne od pracy. Na takiej dziwnej pogodzie minął koniec marca, cały kwiecień i początek maja. Jak nie kilkudniowe deszcze, to brak słońca i wyższej temperatury, by choćby lekko osuszyć ziemię i umożliwić na polu zabiegi, które nie zostały wykonane jesienią, ani też wczesną wiosną. A teraz już w sumie na nie za późno. Sobota i niedziela, czyli typowe dni wolne od pracy, nie zawsze pozwalały na przyjazd tu, a w połączeniu z niesprzyjającą wilgotną aurą spowodowało to, że nie zrobiłem na czas tego, co się powinno. Po prostu nie ogarnąłem. Nie wiem, czy to pech, czy tak miało być, ale niemal zawsze w ciągu ostatniego miesiąca, jak tylko miałem coś ważnego do zrobienia w pracy, czy załatwienia w sprawach osobistych, to pogoda aż się prosiła, żeby tu przyjechać i działać na tym siedlisku. A jak przychodzi weekend, Jakby na przekór wszystko się zmieniało, by pokrzyżować moje plany. Wczesnowiosenna orka, którą należało zrobić, bo nie było jej na jesieni, a po żniwach w tamtym roku zostało po prostu ściernisko, była niemożliwa. Trudno jest przecież orać pole, gdy stoją na nim kałuże po śniegu lub później błoto klei się do wszystkiego. Jak już przegapiłem moment orania, to liczyłem jeszcze, że w któryś weekend uda mi się opryskać chwasty, które coraz silniej zaczęły się rozrastać i gdy zginą, tylko lekko zruszyć ziemię talerzówką i od razu siać. Ale tego też się nie udało, bo co chwila deszcz i pryskanie byłoby bez sensu. Na końcu został mi plan awaryjny, jak mi się wydawało, czyli glebogryzarka bez względu na rosnące chwasty i siew czegoś po prostu na zielonkę lub kiszonkę dla zwierząt. Ale tutaj ostatecznie doszedłem do wniosku, że będzie to zwyczajnie nieopłacalne. Zwierząt przecież nie mam, a nasiona trzeba by kupić, za koszenie i belowanie trzeba by zapłacić, a w żaden sposób nie miałbym pewności, że komuś to sprzedam, a ewentualne przechowywanie, nie mówiąc już o przewożeniu kilkuset metrów sześciennych zielonej paszy, łatwe by nie było. Ostatecznie zdecydowałem, a w zasadzie to te wszystkie okoliczności, które przed chwilą wymieniłem, zdecydowały poniekąd za mnie. Nie będę robił nic z tą ziemią i zostawię póki co ugór. Z jednej strony smutne, bo strasznie nie lubię patrzeć, jak coś się marnuje, no ale z drugiej cóż, nie ma po co pchać się w koszty, poświęcać czas i energię, jeśli przewidywania co do efektów są marne. Zostawienie kilku hektarów ziemi odłogiem to na pewno nie to, co chciałem na początku. Ale próbując myśleć pozytywnie, i ziemia potrzebuje się odleżeć i odpocząć w spokoju, by w kolejnym roku wydać jeszcze lepsze plony. Dodatkowo drobny deszczyk, który zaczął w pewnym momencie siąpić, już praktycznie mnie w tym przekonaniu utwierdził i nawet nie pozwolił siedzieć, patrzeć i zastanawiać się dalej nad tą ziemią. Zatem wstałem, wziąłem głęboki oddech i spojrzałem na dom i podwórze, gdzie też pasowałoby już coś zaczynać.
Zawilgotniały dom, który był zamknięty od lat, mocno domaga się już wietrzenia i jak najszybszego usunięcia zapadniętych i przegnitych podłóg, po to, by nie dopuścić do dalszego popadania w ruinę. Coraz wyższa trawa domaga się koszenia, a krzaki przy płocie i jego zawalone fragmenty usunięcia. Ale w deszcz i taką temperaturę też nie będzie się tego optymalnie robić. Zatem co? Najlepszym rozwiązaniem wydaje się więc zacząć od planowanego remontu kuchni letniej. Tak by można było swobodnie tu przyjechać, przenocować, bez względu na okoliczności i aurę na dworze. Zrobienie toalety, rozprowadzenie wody i elektryki, podłogi czy malowanie to praktycznie można robić bez względu, czy deszcz, czy słońce. A w miarę jak będą przerwy w remoncie tego pomieszczenia, to zajmę się podwórzem, czy cokolwiek innymi budynkami, gdzie też łatwo nie będzie i pewnie spotka mnie jeszcze wiele trudności.
Ale mam nadzieję, że tak jak po każdym deszczu w końcu wychodzi słońce, tak i tutaj, pomimo wielu trudności, wszystko będzie dobrze. A pewnie nie raz trafi się jeszcze tak jak teraz, czyli i słońce, i deszcz, ale oby taki, ciepły i lekki, po prostu wiosenny.
Powolutku, po cichutku. Może tym razem mnie nie zobaczą tak szybko. O tu za krzaczkami się trochę schowam i... Uwaga, uwaga. Idą. One chyba też wyszły na to słońce. No i przy takim widoku energia wraca. Także kolejne odcinki to już będą pierwsze prace na siedlisku, bo chcę w końcu zacząć spędzać tu więcej czasu. A że na razie będą to głównie popołudnie i weekendy, to póki co muszą być to takie moje dwa światy dla równowagi. Praca intelektualna, a w zasadzie miszmasz bankowości I T i praca fizyczna, bo i to siedlisko, i tą ziemię mam zamiar ogarniać samodzielnie, tymi rękami.